Dobra, koniec na dziś. Jutro se skończę. Zostało mi tylko ta... O Jezu, ta jedna przestrzeń do ubicia. Zeszło się ze wszystkim, kurde, i wkrętów mi zabrakło, musiałem jechać przywieźć. Ale za to postawiłem dwa ostatnie słupy. Ten i ten tu. Powywalałem te zapałki. Podpory pozdejmowałem. <clears throat> Tego to już dałem takiego zwichrowanego, jest taki skręcony. W sensie, że u dołu stoi prosto i górą się przekręca. Ale mówię, a co to przeszkadza do podpory, że on jest zwichrowany? Miałem robić to z prostego, ale mówię, proste krokwy to jeszcze mi się do czegoś przydadzą. Nie wiem, jak będę garaż robił, czy może jakąś wiatę na samochód. A taką skręconą to co ja z nią później zrobię? To ją na podporę niech stoi. Jakby się z nią coś działo, dołożyć zawsze mogę. Bo później po deskowaniu mogę podporę dołożyć tu, gdzie się belki łączą, już na deski. I to też będzie stało praktycznie na belce. Także to nie musi stać bezpośrednio. <clears throat> Wtaszczyłem dechy, oparte, już to sobie tylko powciągam. Uff, już nie mam siły, ręce mnie bolą. Kurna, 3 dni pod rząd z tymi dechami walczyć samemu, wciągać te 5-metrowe, to wszystko. Szłapy nie mają nawet kiedy odpocząć. Robię rząd i spierniczam stąd. Nie chce mi się już, po prostu mi się nie chce. Mam samozaparcie, ale też wiem, że przecież roboty nie przerobię. Ile bym dzisiaj nie zrobił, to i tak na jutro jeszcze zostanie. Także <clears throat> jutro sobie powciągam. 2 godzinki, czy tam 2,5 i ubite. Bo deska jest od końca do końca, więc nie ma żadnych łączeń i tak dalej. To powinno już polecieć ładnie. No i ten wyłaz. Cały czas myślę o tym wyłazie i to będzie tak, że wejdę na górę, będę kręcił, ciął i się zabiję tymi dechami, nie będę miał jak zejść. Bo tak będzie w końcu. Ale myślę, że wyłaz założę tu, bo tu jest długo, więc jest gdzie schodki rozłożyć w tą stronę, więc ta przestrzeń tu będzie najlepsza na wyłaz. Jest troszkę wąsko, ale wystarczy, musi wystarczyć. Poza tym wszędzie jest tak samo, to i tak nie znajdę nigdzie szerszej rozpiętości między belkami, żeby sobie wchodzić. Bo jeszcze rozpatrywałem, czy sobie nie założyć takich kręconych schodów tu w rogu, żeby wchodzić na górę, zrobić normalnie wejście i wykorzystać tam na jakiś mały pokój taki użytkowy. Ale mówię, Boże człowieku, o czym ty myślisz? Ty jesteś w czarnej dupie z robotą jeszcze ze wszystkim, a myślisz już o tym, żeby na górze pokój robić. Ta, i tutaj sobie wytnę. Tu wycinam wejście i będzie najlepiej. I wyłaz będzie się otwierał na ścianę ładnie, a schody będą się rozkładały w tamtą stronę. Będzie elegancio. Dobra, na razie pany, czas na zimnego browara. Jeszcze jakbym miał mało roboty, to jeszcze sobie wziąłem silnik do remontu, kupiłem. Będę remontował silnik do swojego auta.
Codziennie po pół godzinki się wyremontuje. Tłoki się kąpią. Proszę, jakie czyściutkie, jak nowe wychodzą. A były czarne. No. Elegancko. Zaraz je wyciągam z kąpieli. Pompa oleju. Wszystko się kąpie. Zaraz to wszystko wyciągam, wycieram. I też na dzisiaj koniec. Może się poskłada. Ale będzie wyremontowany do włożenia do auta. Urabiam sobie farbę do komina, żeby pomalować go. Antracyt mi wyszedł chyba ładny. Biała farba z czarnym barwnikiem. Ale do tego będę dosypywał takie coś. Kiedyś, kiedyś to schomikowałem sobie, kurczę, w szufladzie. To są takie wiórki styropianowe chyba bodajże. Albo z czegoś innego. Nie wiem, w każdym razie z czegoś to jest, to jest leciutkie. Tego dodajecie do farby i macie taki alakamyk później, jak malujecie. Wychodzi wam taka chropowata powierzchnia. Nie chcę, żeby komin był na gładko, tylko właśnie chcę, żeby jakąś strukturę złapał, więc dodaję tego proszku i mieszam to, żeby wyszła jakaś strukturka. Nie wiem, czy wsypię cały, czy wsypię pół. Zobaczę, jak będzie wyglądało. <clears throat> I zobaczycie już, jak to będzie się prezentowało na kominie, jak będę malował. Jeszcze go muszę zagruntować wcześniej. I nic się od wczoraj nie stało. Nic się nie zrobiło. Cholera jasna. Hopsa! Hopsa! To zostaje na górze. Uff. Kurczę, patrzaj, taki kolorek mi się udało dobrać. Jest identyczny. <clears throat> No identyczny jest. Dokładnie antracyt. He? Ma się te oko lakiernika, nie? Dobra, ale jako że jest rano i jest mokro na dachu, to podejrzewam, że i komin jest mokry. O kury. Znowu dziki były.
Komin jest pewnie wilgotny, to poczekam jeszcze z godzinkę i dopiero wejdę. No nie, no jak nie miałem, jak mi świerszcze nie poryły tego trawnika, to zaczął kretryć, a teraz zaczynają dziki wchodzić i dziki dopierdalają. Kurna! No i jak pobojowisko wygląda. Tyle dbałem o ten trawnik, żeby było kurczę ładnie. Siana trawka, nawóz rzucany. A te skurkowańce wyłażą z tej kukurydzy i dopieprzają mi cały ten trawnik. Czego to szuka w tej ziemi? Ja pierdzielę. No brak słów po prostu. Ale zryty jest. I co z tym zrobisz, człowieku? Nic nie zrobisz. Można się tylko wkur... I tyle, bo dopóki się nie ogrodzi, to tak będzie cały czas. Jak nie sarny poopierdzielały mi te choinki, to kurczę mówię. To krety ryły, krety teraz się uspokoiły, to dziki przylazły. Cały czas pod górę. O Boże. Przecież nie zesram się, wszystkiego naraz nie zrobię. Zmobilizowałem się ze znajomym i okna praktycznie poobsadzane. Zostało mi tylko to dopianować. Znaczy pozakładać okna i dopianować, bo są tylko takie starterki porobione, żeby je ustabilizować. Wiadomo, że to wszystko trzymają kotwy już, ale starterki tu jeszcze po jednej kotwie muszę dołożyć, żeby były po trzy na ściance, żeby na środku trzymało, tylko na tych dwóch oknach. I balkonowe zostało do wstawienia. I można powiedzieć, że wstawić, no drzwi tutaj to nawet nie muszę wstawić, bo tutaj mogę zabić deskami na ślepo na razie, ale wejściowe drzwi jeszcze wstawić i mamy stan zamknięty, surowy zamknięty. Następny etap budowy będzie z głowy, poniekąd. <clears throat> Pojeżdżę, popatrzę za drzwiami wejściowymi i będzie można zamykać budyneczek. I na zimę zamknięty mógłby stać sobie, <clears throat> ale nie ma potrzeby. Pewnie będę instalację ciągnął. Prawdopodobnie instalację będę ciągnął podłogą. Super, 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 że już okna są.
Mocuję okno balkonowe, czy balkonowe. Ja nie mam balkonu, tarasowe. W każdym razie duże, salonowe. Tu zapakowałem po dwa kołki. Wiadomo, bo tu ciężar jest. Na górze też pakuję po dwa kołki w te kotwy, kotewy, kotyfy, w te mocowania. A jak? Bo nie wszyscy pewnie wiedzą, jak sobie ten wieszak wygiąć, bo ja też kiedyś popełniałem ten błąd, że robiłem tak. I tutaj pakowałem kołka i, że tak powiem, to było naprężone i ciągło wam ramę do góry. A to wystarczy nagiąć w dół. Widzicie, jeszcze jest za mało nagięte, bo tam mamy przerwę przy wygięciu, więc doginamy bardziej. O, i to ma nam dolegać ładnie do betonu. Jeszcze za mało. Jest. I to ma być płaszczyzna. To ma nam ładnie dolegać do betonu i wtedy mamy tutaj miejsce na obróbkę. A ten błąd, który ja popełniałem kiedyś, że właśnie tak przyginałem tylko do góry i przykręcałem, później był problem tu z obróbką, bo te mocowanie szło delikatnie pod skosem. Także wszystkie są tak powyginane, wszędzie zapakowane po dwa. Szybki montaż wystarczy. Myślę, że to się nie obrusza. Nie ma szans, na pewno nie w żelbecie, bo w tym to trzyma jak amen w pacierzu. Tu musiałem dać wypórkę, bo jednak rama fabrycznie jest wygięta w dół. Strasznie była wygięta w dół i też musiałem ją naginać do tyłu, na co sprawdźcie sobie zawsze, jak mocujecie te okna duże, żeby tu była linia na tym profilu i na dolnym. Bo zdarza się, że profil może być wygięty w banana i później nie domkniecie okna, albo będziecie po prostu naginać ramę lub naginać te mocowania, gdzie okno się tu zamknie. Jeżeli będzie brzuch na ramie, to będziecie wyłamywać poniekąd tą ramę, będziecie ją za bardzo naginać. Musiałem to odepchnąć do tyłu, musiałem to wypchnąć do góry, bo po prostu zwisało.
Że tak powiem. Pewnie od tego, że te okna długo u mnie stały, one były przykręcone do takich belek i dlatego mogło się tak stać, tak? No ale ja naprostowałem je. Jest podgięte do góry. Tu jest też nagięte, żeby była linia. Mocuję ostatnie dwie, kołkuję ostatnie dwa mocowania i pianuję. Najpierw sobie punktowo wypianuję dół, tu na środku w dwóch miejscach, górę na roże, to samo z drugiej strony i później wypianuję całe. Ktoś powie, bez obsadzania okien to robi. Będzie pruł. Nie, nie będę pruł, po prostu trzeba to robić delikatnie. Te wszystkie okna też pianuję bez wsadzania, bo po prostu one ważą w pytę i takie okno dźwignąć, żeby je założyć, opianować, później by trzeba było je zdjąć, żeby tutaj ładnie przyciąć tą piankę. A tak to ja sobie to opianowałem, przytnę pianeczkę ładnie wszędzie na równo, założymy okno, zapominam o temacie. <clears throat> Nic się nie stanie. Biorę to na swoją odpowiedzialność, a jak mi wypaczy, no to wytnę i będę poprawiał. Ale wiem, że mi nie wypaczy, bo przed montażem okna po prostu wystarczy sobie sprawdzić, czy macie tu płaszczyznę, czy macie tu płaszczyznę na górze, czy wam nie wybuliło okna. Jeżeli nic się nie stało, a było dobrze obsadzone, że macie wszędzie kąt, że tak powiem, piony, poziomy, kąt przy ramie, no to nie może się nic dziać. Nie będę się szarpał z tymi oknami i po 15 razy ich zakładał. A już z tymi to w ogóle, to waży, a z 60 kilo jedno waży jak nic, albo i 70. Lepiej, nawet we dwóch jest naprawdę ciężko to podnieść. Ciężko. To mówię, z 7 dych jak waży, to będzie, no to razem 140 kilo i teraz to, że tak powiem, sobie podnosić, zakładać, zdejmować, zakładać, zdejmować. Nie chce mi się. Następny podstawowy błąd, jaki bardzo często popełniają nawet firmy, które montują okna, znaczy firmy. To są ludzie z łapanki, tak? Bo nie ma ludzi do roboty, więc ci, którzy sprzedają okna, łapią każdego, kto tylko się podejmie montażu. I to jest błąd. Ale o co mi chodzi? O podwalinę. Ja tu mam podwalinę taką z twardego styropianu. On jest naprawdę cholernie twardy, jego nie idzie wgnieść palcem. Tu macie uszczelkę, która wam wchodzi tam we wnękę pod oknem. Ja tu jeszcze w ten rowek położyłem pianki. Mówię, nie zaszkodzi. Nigdzie nie wypłynęło. Ona się tam rozpuchnie, będzie jeszcze szczelniej, bo ta gąbka z czasem pewnie usiądzie, ona sparcieje, coś się z nią stanie. Dołożyłem pianki. To jest sztywne jak cholera, tego nie wygniecie. Choćbyście nie wiem jak chcieli, to tego nie wygniecie. A na pewno się nieraz spotkaliście z czymś takim, albo się nie spotkaliście, że można nacisnąć tu na środku ramę i ona chodzi w dół. Pierwsza bardzo ważna sprawa to postawienie tego na równym. To ma być równo. Tu też dałem piany i to takie grube, grube trzy warkocze piany, żeby to było uszczelnione tu na dole.
Następna sprawa, nie wiem, czy widzieliście, wrzuciłem rolkę na Facebooku. Jak nie widzieliście, to wrzucę albo tutaj linka gdzieś na górze, nie wiem, z prawej, z lewej strony, albo wrzucę tą rolkę tutaj, jeżeli będę miał jeszcze nagranie. W sumie to ja się nie znam, ale okno, które ma 2,5 metra na 2,5 metra, żeby było tak osadzone. Widać? Czy nie widać? To się całe rusza. Patrzcie. Przecież ta dolna belka zaraz opadnie i to okno będzie rozszczelnione. Naprawdę. Nie dać podwaliny pod tak wielkie, ciężkie okno. Brak kotwienia dolnego mocowania. <clears throat> Brak tutaj zakotwienia tego. Ja tu jeszcze po jednym kołku jeszcze dołożę. Ja tu jeszcze po jednym kołku dołożę wszędzie, bo to nie zaszkodzi. I pokażę Wam, jak profesjonalnie firma zamontowała okna w dosyć luksusowym, nie wiem, czy hotelu, czy pensjonacie. Pierwsza sprawa, nie dali podwaliny ciepłej. Druga sprawa, zamocowali okno na listwie montażowej, na listwie transportowej, przepraszam, nie montażowej. To jest listwa transportowa, to co macie pod oknem. Na tym się okien nie montuje. To się odkręca i jak nie macie tych kupionych profesjonalnych podwalin, zaraz pokażę Wam, jak wygląda podwalina pod okno. O, tak wygląda pod okno. Macie też to ciepłe, czyli tutaj macie cieplutko, bo to jest jakiś dobrze sprasowany XPS pewnie, czyli tu macie cieplutko. Tu macie miejsce na kotwy, żeby sobie zapiąć. Ja tu kotew nie zapinałem, a to dlatego z tego powodu, że tu pójdzie przecież parapet w domu do okna. Od zewnątrz pójdzie styropian i to będzie się trzymało. Dwa, że jest to wklejone na piankę. Ja to wklejałem na piankę. Przyznam się, że zapomniałem całkiem o tym, żeby tu dać chociaż po jednej na środku kotwie. Chociaż po jednej, bo by nie zaszkodziło, a naprawdę by było dużo lepiej. Tu się przyznaję, zapomniałem. Ale wiem, że to się nie ruszy, bo to jest... Patrzcie. Choćbym nie wiem, jak chciał to ruszyć, to jest wklejone na piankę, także po całości raczej wątpię, żeby to się ruszyło w którąkolwiek stronę.
No to są do okien, tamte są do okna balkonowego, bo okno balkonowe jest ciężkie. No i wrzucę ten link, to sobie zobaczycie, czy tam filmik, jak profesjonalnie firma zamontowała okno. Normalnie nóż otwiera się w kieszeni, jak na to, co się patrzy. Jeżeli ja jestem amator i ja robię po amatorsku, a tam robiła firma, która się zajmuje montażem okien, no to przepraszam bardzo. Coś jest nie tak. <clears throat> Dobra, nie gadaj. Wiercę ostatnie kołki na dole. Pianuję, niech się stabilizuje. I trzeba sobie zrobić wolne, bo jest niedziela. Także powycinam tylko, popiankuję do końca wszystkie okna. Podokładam pianki. Później przyjdę po godzince, jak sobie stanie wszystko. Powycinam te pianki. Dzwonię po znajomego, przyjeżdża, zakładamy okna. I jest temat załatwiony. Na razie, panowie i panie.